Nie mam kapitału, nie wiem, jak zacząć, skąd ja mam wziąć pieniądze na trading. That's crazy. Witam serdecznie, opowiem w tym filmie o złotym gralu tradingowym, czyli o firmach prop tradingowych, które działają na rynku od lat, od lat. To jest naprawdę, to nie jest nowy biznes. Jak to działa, jak otworzyć sobie takie konto, ile to kosztuje, czy warto, czy oni to faktycznie tyle można zarobić na tym, na tej giełdzie, stary. Czy... <laughs> Na takie pytania odpowiem w tym materiale, także zapraszam do oglądania. Mową wstępu, żeby wyjść na wiarygodne źródło informacji, stanę może na tle mojego miecza, człowiek powieszonego na ścianie. Oczywiście, żeby z takich firm prop tradingowych korzystać, trzeba umieć tradować. To nie jest tak, że wejdziesz sobie, skopiujesz, odpalisz jakiegoś bota, człowieku. Trading nie działa w ten sposób, tutaj ten czynnik ludzki jest bardzo ważny. Także musisz najpierw się nauczyć tradować. Nie będę cię tutaj uczył tradować. Jak się chcesz nauczyć tradować, to bij sobie na trading room i naucz się od zera. Jeżeli nie chce ci się szukać informacji trochę z tego kanału, trochę z tego kanału, e, przewijać parę lat wstecz na U M P Forexa, <laughs> to zapraszam. Dobra, ale na czym właściwie polega ten cały prop trading, współpraca z tą firmą i tak dalej? Polega to na tym, że oni ci dają konto, na którym ty tradujesz, a później dzielicie się zyskiem. To jest najprostsza, najprostsza definicja tej całej współpracy. Oczywiście, żeby dostać takie konto, z którego faktycznie będziesz zarabiał, najpierw musisz się wykazać tym, czym wykazuje się trader na rynkach, czyli czym? Dyscypliną, umiejętnością zarządzania ryzykiem, swoim tradingiem, umiejętnością zarządzania emocjami. Po prostu chodzi o twoje wyniki na rynku, a to wszystko jest składo, te wszystkie rzeczy to są składowe tego całego wyniku. Firma, na której ja traduję od lat, to nie jest płatna współpraca, oni mi za to nie zapłacili. Uważam, że to jest najlepsza firma na rynku aktualnie, to jest F T M O. Wpisujecie sobie w F T M O w wyszukiwarkę, wchodzicie F T M O kropka com i jesteście na miejscu. Co zrobić, jak już jesteś na takiej stronie F T M O? No patrzysz sobie, patrzysz sobie, jakie konto właściwie cię interesuje. Do dyspozycji masz dziesięć tysięcy, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto, dwieście tysięcy dolarów. To jest konto, które dostajesz i na którym musisz zrobić dziesięć procent, właściwie to piętnaście procent łącznie zysku, po to, żeby oni zweryfikowali to, sprawdzili, jakim jesteś traderem i zdecydowali, czy oni chcą z tobą w ogóle współpracować. Nie jest to darmowe. Dlaczego? Bo gdyby to było darmowe, to nie trzymałoby się to totalnie kupy, aczkolwiek tą prowizję, którą płacisz na początku, zwracają ci z pierwszym payoutem, więc jest to najba-, jak najbardziej uczciwy układ. Jak to wygląda? Wchodzisz sobie na konto, waluta, Oczywiście, no, jest to firma, firma czeska, ale złotówek tutaj nie ma. Na tradingu z reguły zarabiamy w dolarach. Wybierasz balans, który Cię interesuje. Takie dziesięć koła na początek to jest bardzo fajna sprawa, zwłaszcza że zawsze na F T M, zawsze, nie zawsze, ale bardzo często jest ta promocja dziewięćdziesiąt euro. dziewięćdziesiąt euro to jest trzysta osiemdziesiąt cztery złote, które możesz wydać sobie na start na takie konto i jeżeli okaże się, że faktycznie jesteś dobrym traderem, to dostaniesz konto dziesięć tysięcy dolców za czterysta niecałe złoty, ponad czterdzieści tysięcy złotych. Właściwie to nie ponad, tylko prawie czterdzieści tysięcy złotych, z którego możesz sobie zarobić dziesięć procent, możesz zarobić dwadzieścia procent, trzydzieści procent, możesz to konto nawet zdublować razy dwa, zależy to już od Ciebie, jeżeli trzymasz się oczywiście określonych zasad. Ta sama zasada tyczy się każdego innego konta. Jakie to są właściwe zasady, których my musimy trzymać na tym koncie, żeby go nie stracić po prostu. Bo jeżeli zapłacisz tą prowizję na początek, załóżmy te trzysta osiemdziesiąt złotych za dziesięć tysięcy, to czeka-, czekają Cię trzy etapy. Pierwszy etap, czyli F T M O Challenge, jak możecie z-, sobie zauważyć, to wszystko jest roz-, rozpisane na stronie. Bardzo dużo pytań o to dostaję, moi drodzy. Macie to wszystko rozpisane na drodze, w-, y, tutaj. W prawym dolnym rogu możecie sobie wpisać, y, wejść sobie w live chat i nawet jeżeli macie jeszcze jakiekolwiek inne pytania, zapytać kogoś na tym live chacie. Ten chat jest czynny chyba dwadzieścia cztery siedem, więc to nie powinno być ża-, nie powinien być żaden problem. Wszystkie wątpliwości mogą być tutaj rozwiane na tej stronie. O co chodzi? Minimalne dni tradingowe. Dni tradingowe, czyli po prostu każdego dnia musisz jakąś tam pozycję, nawet jeżeli w pierwszy dzień byś zdał ten objective, to zrobił te dziesięć procent, to musisz przez trzy kolejne dni jeszcze odpalać jakąś pozycję na koncie. To nie musi być pozycja, na której ryzyku-, ryzykujesz dużo, to może być zero przecinek zero zero jeden lota, żeby po prostu zaliczyć ten dzień tradingowy, dni, które trzeba zaliczyć, żeby ten objective zdać. Maksimum daily loss pięćset dolców, czyli pięć procent z tego konta. Jeżeli stracisz pięć procent konta, nieważne na jakim dużym koncie by to było, tracisz konto, tracisz prowizję, jesteś trzysta osiemdziesiąt złotych na minus i musisz zaczynać od nowa. Kolejna sprawa, maksymalna strata ogólnie, czyli jeżeli stracisz dziesięć procent tego konta, czyli z dziesięciu tysięcy dolców dojdziesz do dziewięciu tysięcy i nieważne, czy dalej jesteś w pozycji, czy nie, wystarczy, że balans spadnie powyżej dziewięciu tysięcy, koniec, straciłeś prowizję, straciłeś konto, musisz zaczynać od nowa. Profit target. O co chodzi z profit targetem? tysiąc dolarów czy dziesięć procent konta. Żeby zdać pierwszy etap takiego konta, musisz zrobić na nim dziesięć procent, czyli balans musi wynosić jedenaście tysięcy dolców na tym koncie dziesięć koła, na koncie sto koła sto dziesięć, na koncie dwieście koła dwieście dwadzieścia. dziesięć procent więcej, jeżeli to zrobisz, to zaliczysz pierwszy etap. Drugi etap. Zasady te same, tyle że wystarczy, że zrobisz pięć procent. Czyli na tym koncie dziesięć koła zarobisz pięćset dolarów, zdajesz ten etap, I już, czy to jest łatwe zdanie tego konta? Nie. To, to nie jest łatwe. To jest właściwie, powiedziałbym, że nawet trudniejsze troszeczkę niż granie na live rynku, ponieważ musisz trzymać się tych wszystkich zasad. Jeżeli chodzi o jakieś statystyki, z tego co widzę, oczywiście źródło internet. Nie wiem, nie dowiemy się nigdy prawdopodobnie, bo F T M O takich danych nie udostępnia. Aczkolwiek około dziesięć do piętnastu procent traderów zdaje pierwszy etap. To jest jeden na dziesięć osób praktycznie. Spo-, spośród tych, którzy przeszli, około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zdaje weryfikację, a około pięć do ośmiu procent uzyskuje finansowane konto. Tylko że nawet jak już macie to konto, czyli ten etap trzeci, F T M O Trader, podpisaliście umowę z F T M O, możecie zarabiać, to i tak tylko jeden do dwóch procent osób utrzymuje takie konto i z niego zarabia. Dlaczego? Oczywiście emocje. Emocje tutaj wchodzą w grę, jak już dostaniesz nawet to konto, e, fundowane. Ja też byłem w takiej sytuacji, jak zaczynałem, zdałem konto pięćdziesiąt koła, boom, mam dwieście tysięcy kapitału, zajebiście. I co, wchodzę na to konto, zaczynam tradować i nagle, jak już mogę zarobić, to coś się przestawia w głowie, zaczynasz strzelać pozycjami, chcesz się odbić, bo przeliczasz sobie to wszystko na złotówki i co, i tracisz to konto. Także dlatego to jest takie trudne, bo musisz z tymi emocjami się mierzyć, musisz się opanować, chłodna głowa, podejść do tego wszystkiego, tylko wtedy to będzie w jakikolwiek sposób działało. Czy F T M O wypłaca pieniądze? Tak, wypłacałem z F T M O dziesiątki razy. Zawsze pieniądze są na czas, teraz nawet jest taka opcja, w ogóle ostatnio to odkryłem, że możesz mieć, y, pieniądze dosłownie w tej samej sekundzie, jak klikniesz wypłać, bo mają jakiś tam wiza, coś tam, nawet nie wiem na jakim to, y, na jakich to zasadach działa, aczkolwiek no ostatnio przysięgam wam, że kliknąłem wypłata, patrzę na konto, a wiesz, hajs już jest, już jest na miejscu, nie? Więc tak, wypłacają, nigdy nie miałem problemów z wypłatą, nigdy nie słyszałem, żeby ktoś miał problemy z wypłatą. Jeżeli te pieniądze zarobił, to je uzyskał. Oczywiście z tego, co zarobisz, czyli załóżmy masz konto dziesięć koła, zarobisz na nim dziesięć procent, czyli tysiąc dolarów, to nie dostajesz całości, musisz się z tym jeszcze podzielić z tą firmą. Na tym, na tej zasadzie to działa, tak? Czyli, y, ty dostajesz z tego osiemdziesiąt procent, czyli osiemset dolca, oni dostają dwieście i wszyscy są zadowoleni. Jest to jak najbardziej uczciwy układ. Plus z pierwszą wypłatą, tak jak mówiłem, jak uda Ci się wypłacić i jak już masz to konto fundowane, to nie jest ważne, ile wypłacisz. Możesz wypłacić nawet zero przecinek dwa procent, możesz wypłacić jeden procent, a możesz wypłacić sto procent. Dzień wypłaty wybierasz sobie samodzielnie, wtedy kiedy chcesz sobie po prostu wypłacić. Czy można mieć kilka kont naraz w F T M O? Oczywiście możesz mieć łącznie czterysta tysięcy dolarów w tej jednej firmie prop tradingowej. Stary, no to jest, to jest mnóstwo kasy, tak? Z-, masz czterysta tysięcy dolca, zrobisz z tego dziesięć procent, to zarobisz na rękę sto dwadzieścia tysięcy, no to jest taka szybka matematyka, nie wiem ile dokładnie, no ale no to są niewyobrażalne pieniądze i to, jakie możliwości daje właściwie ten prop trading dla traderów, którzy nie mają własnego kapitału, tak, bo na początku nie masz, kurde, nie masz stu tysięcy, żeby sobie otworzyć konto live i na nim grać i ryzykować tam parę procent, no, no, no to, to jest po prostu nierealistyczne, no nie dostaniesz, nie wiem, nie, wiesz, nie podejdzie do ciebie ktoś i mówi, a masz, wydajesz się spoko ziomkiem, nie masz trade, no, nie ma takich, takiej w ogóle możliwości, także jeżeli nie masz takiej możliwości, a prawdopodobnie nie masz i już umiesz tradować, bo jeżeli nie umiesz tradować, to będziesz palił konto za kontem i konto za kontem i będziesz tracił tą kasę, bo to nie jest łatwe, jeszcze raz powtórzę, żeby zdać takie konto. Ale co, odpalasz sobie setkę, pięćset czterdzieści euro, to jest dwa tysiące trzysta złotych za konto prawie czterysta tysięcy, z którego możesz zrobić dziesięć procent i żyć sobie tak i w przyszłości uzbierać sobie kapitału i otworzyć sobie konto live i już nie być uwiązany z nikim, tylko po prostu tradować sobie na własną rękę i o to chodzi tak naprawdę w tradingu, o tą wolność. Jeszcze jeden temat, oczywiście F T M O to nie jest jedyna firma na rynku. Tych firm są setki, jak nie tysiące, jak nie setki tysięcy. Są nawet polskie firmy prop tradingowe z tego co, e, widziałem. Także no, to jest dosyć powszechne, aczkolwiek jest taki jeden mankament, jeden taki problem, że niektóre firmy mają takie dróżki w regulaminach, które potwierdzasz, wchodząc, e, akceptując, e, w sensie płacąc sobie za takie konto, kupując takie konto. Oczywiście jak zapłacisz, będziesz miał konto, to wszystko będzie dobrze, ale w momencie, kiedy dojdzie do wypłaty, to nagle się okaże, że złamałeś jakąś tam zasadę, że jakoś źle tradowałeś, że odpaliłeś jakiegoś dziwnego trade'a, że może ten trade był od kogoś skopiowany czy coś i się okaże, że tych pieniędzy nigdy na oczy nie dostaniesz. No to powiedz mi, czy lepiej dopłacić parę złotych więcej do rzetelnej firmy, jak jest właśnie to F T M O, po to, żeby być pewny w stu procentach, że oni te pieniądze ci wypłacą, czy zaoszczędzić dwieście złotych po to, żeby, e, jak będziesz miał payout, człowieku, pierwszy payout w życiu dwadzieścia koła i nagle się okaże, że on do ciebie nie przyjdzie, nie? Więc, y, no, ja zawsze mówię, że wolę sobie, wolałbym troszeczkę dopłacić i nie mieć jakichś dziwnych ograniczeń, bo uwierzcie mi, że te ograniczenia w innych firmach są mega, mega dziwne i po prostu one są zrobione tak, żebyś ty tego konta nie zdał, żeby oni wzięli sobie tą prowizję i sobie zarobili i dobra, nie? Także zwróć na to uwagę, pomyśl, czy to się faktycznie opłaca zaoszczędzić parę złotych na takim koncie, jeżeli faktycznie potrafisz tradować i co najlepsze, tą prowizję dostaniesz z powrotem, jeżeli tego konta wypłacisz, więc, yy, w tym momencie no to już jest dosłownie bez sensu, totalnie, żeby na tym oszczędzać.
Oczywiście, jak już sobie wymaksujesz F T M O, masz czterysta tysięcy dolca i chcesz jeszcze więcej mieć tego kapitału, no to, no to wiadomo, szukasz innej firmy, no ale jeżeli tego nie masz, no to, to po co, tak? Nie widzę sensu. A no i co się dzieje właśnie, jak kupisz takie, takie konto? No, bardzo prosta sprawa, dostajesz, y, po prostu, wiesz, musisz najpierw założyć konto na tym F T M O, wiadomo. Wchodzisz tam sobie w dashboard, dostajesz po prostu konto na MetaTradera pięć albo cztery, co tam sobie wybierzesz, bo możesz sobie to wybrać, możesz sobie wybrać walutę konta, możesz wybrać chyba tam jeszcze nawet mają jakiś, jakiś inny terminal, jeżeli on ci bardziej by odpowiadał. I, e, dostajesz po prostu login, hasło takiego konta na MetaTraderze, wchodzisz sobie, boom, serwer F T M O, bla bla bla, wpisujesz e-mail, e, ten login, hasło, masz konto, tradujesz na nim i tyle. Wszystkie statystyki tego konta też będziesz widział właśnie w tym dashboardzie i tak dalej. Więc to, to jest bardzo, bardzo przejrzysta sprawa. Wydaje mi się, że wyczerpałem tym razem temat, ale jeżeli jeszcze jakieś pytania, sorry, jeszcze jakieś pytania macie na ten temat, to piszcie w komentarzach, piszcie w komentarzach. <laughs> Wszystkiego dobrego, powodzenia z waszymi pierwszymi kontami. Do usłyszenia, a możecie zostawić łapeczkę jeszcze w górę. Czemu nie? Stary, zostaw, zostaw tą łapkę w górę. Nie? Dobra, trzymaj się. Yo.